Pokażę Wam dzisiaj letni, trwały makijaż, czyli taki makijaż, który zostanie z Wami od samego rana do samego wieczora przy nawet 40-stopniowym upale. Wiem, o czym mówię, używam tych kosmetyków od 3 lat, więc jeżeli Tobie się coś spodoba, jeżeli Tobie wpadnie w oko jakiś produkt, który za chwileczkę zobaczysz, to koniecznie zgłoś się do mnie, bo możesz je wszystkie nabyć u mnie. Ściskam, dobrego odbioru. Jeżeli ma być to trwały makijaż, to zdecydowanie zaczynamy od bazy. Bazy niekomedogennej, czyli takiej, która nie zatyka porów. To jest baza z krzemionką, niewielka jej ilość, rozsmarowujemy sobie w dłoniach i oczywiście najbardziej rozkładamy na całej twarzy, ale najbardziej skupiamy się na tych miejscach, gdzie jest to najbardziej wymagane, czyli u mnie to jest zdecydowanie nos, zdecydowanie broda, tutaj policzki, dlatego że ta baza, ona nam wygładza tą strukturę, ona nam niweluje takie rozszerzone pory i sprawia, że ta buzia robi się taka mega, mega, mega mięciusieńka i jedwabista w dotyku. Krok numer 2, czyli podkład. Podkład niekomedogenny, czyli taki, który nie zatyka nam porów. Odrobina. Rozkładamy go specjalnym pędzelkiem kopytko i tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o lato, to dosłownie kapeczkę, kapeczkę nakładamy na skórę, ładnie sobie go wtłaczamy pędzelkiem. Jeżeli masz problem z doborem podkładu, jeżeli nie umiesz sobie dobrać ani koloru, ani struktury, Twoja skóra, masz wrażenie, że nie przyjmuje tego podkładu, że tu się nic ze sobą nie stapia, to koniecznie zgłoś się do mnie, dobiorę zarówno jak i kolor, jak i rodzaj tego podkładu i będziesz rzeczywiście mega, mega zadowolona. Korektor, jeżeli masz zasinienia, zbrązowienia żyłki, to korektor pod oczy jest konieczny, żeby to wszystko fajnie wyglądało. U mnie jest to kolor łososiowy, taki brzoskwiniowy, który w ogóle ten korektor jest dedykowany okolicy wokół oczu, więc jej nie wysusza, nie podkreśla zmarszczek, on przepięknie się rozprowadza. Robię to dokładnie tym samym pędzelkiem, którym przed chwileczką rozkładałam podkład i zobacz tylko, jak piękny efekt krycia i rozświetlenia daje ten korektor. Masz tutaj już stronę z korektorem i stronę bez korektora. Jedwabisty puder wygładzający, czyli nasz efekt Photoshopa, czyli coś, co nam utrwali bardzo mocno nasz makijaż, coś, co spowoduje, że te pory również będą jeszcze mniejsze. Nie bez przyczyny nazywamy po prostu ten puder Photoshopem w pudełeczku. I teraz szybkie konturowanie, czyli róż z drobinkami złota, róż, który nam zastąpi jednocześnie róż i rozświetlacz i taki jeden cień, który sobie nałożymy na całą powiekę. Dziewczyny, róż nakładam sobie takim pędzelkiem do konturowania na centralną część policzka. Zobaczcie, jak on pięknie oddaje mi cały produkt na policzek. I teraz ja sobie tu napaćkałam z dwóch stron i teraz będę sobie to rozciągała po prostu do góry i do samego ucha. Także ten róż dzisiaj zastąpi mi i bronzer, i rozświetlacz. Jeżeli chodzi o właśnie produkty do konturowania, to myślę, że róż jest moim ulubionym i bardzo Was proszę, te z Was, które macie skóry czerwone, skóry naczynkowe, naturalnie się różowicie, pokochajcie się z różem. Naprawdę to przepięknie wygląda i to nic nie znaczy, że jesteście po prostu naturalnie czerwoni. Jeżeli chodzi o oko, pędzelek lub palec, obojętne, mogę Wam nałożyć ten cień palcem i chyba tak zrobię, chociaż nie, już nie mam pędzelek, to zrobię to pędzelkiem. Jeden cień na całą powiekę ruchomą, on jest taki bardzo mocno wakacyjny i taki też fajnie, on nie jest ani jasny, ani ciemny, muszę Wam powiedzieć, ale daje temu makijażu <laughs> taką głębię, dziewczyny.
Nie wiem, czy dobrze to odmieniłam, na pewno tutaj znajdzie się ktoś, kto mnie poprawi, więc czekam na Was, dziewczyny. O, troszeczkę nałożymy sobie tego cienia i już to oczko inaczej wygląda. Nie byłabym sobą, gdybym nie nałożyła sobie też tego cienia na dolną powiekę. Znacie mnie, te, które oglądacie, a te, które nie oglądacie, to poznacie, że ja po prostu noszę okulary minusy na co dzień i ja to oko muszę sobie bardzo mocno powiększyć, więc u mnie zawsze delikatnie, bo delikatnie, ale ten dół też jest powiększony, bo to optycznie nam bardzo mocno otwiera to oko, więc dokładnie ten sam cień, dokładnie tym samym pędzelkiem nakładam sobie na dolną powiekę. Jak już oko mamy zrobione, to oczywiście rzęsiory, tusz, który pokochałyście, tusz, który się nie odbija, tusz, który się nie osypuje i tusz, który nie robi absolutnie efektu pandy. Za to przepięknie dwie warstwy rozczesują nam te rzęsy, łapią te rzęsy i tak naprawdę nie wiadomo skąd. Zobaczcie, jak już one przepięknie mi tutaj się pojawiają, jak już przepięknie mi wychodzą. Oczywiście od samej nasady tuszujemy po same końce. Tusz jest absolutnie rewelacyjny, szczególnie opadające powieki go kochają, dlatego że on się tutaj nam absolutnie nie odbija. Prawie kończymy, zostały nam brwi. Robię to zawsze tuszem zagęszczającym brwi. To jest taki tusz, który jest świetną alternatywą dla kredek. Ja nie lubię kredek, nie lubię, jak te brwi są takie wyrysowane, lubię, jak te brwi są rzeczywiście fajnie podkreślone, ale naturalne, więc tusz do brwi idealnie się u mnie sprawdza. <laughs> Zobaczcie tylko, jaka jest różnica, jak od razu ta strona jest uniesiona, jak tylko sobie rzeczywiście te brwi wyczeszemy tym tuszem do góry. On oczywiście jeszcze fajnie zastyga, więc te brwi też są jednocześnie ujarzmione i podkreślone w bardzo, bardzo fajny, łatwy, prosty sposób. No jak ma być letnio i lekko, no to mój ulubiony błyszczyk z drobinkami złota. Zobaczcie tylko, jak przepięknie się prezentuje i tak samo pięknie prezentuje się na ustach. Robi niesamowity efekt wow. Można oczywiście najpierw nałożyć sobie konturówkę wodoodporną, żeby te usta były jeszcze troszeczkę bardziej powiększone. Ja natomiast, dziewczyny, naprawdę w lecie lubię taki luz, ale to taki luz, że nawet mi ta konturówka do szczęścia nie jest potrzebna, więc serdecznie Wam polecam te błyszczyki. Błyszczyki nie skleją ust, są bardzo mocno nawilżające, mają w sobie kwas hialuronowy, więc przepięknie te usta jeszcze, nie dosyć, że wyglądają, to jeszcze przepięknie są zaopiekowane. Dziewczyny, makijaż gotowy. To jest trwały makijaż na lato i jestem pewna, że zostanie z Tobą przez bardzo, bardzo długo. Jestem pewna, dlatego że maluję się tak od 3 lat. Dokładnie od 3 lat używam tych kosmetyków i ufam tylko i wyłącznie tym kosmetykom, więc jeżeli tylko masz ochotę na którykolwiek z tych produktów, które tutaj dzisiaj zobaczyłaś, to koniecznie zgłoś się do mnie. Napisz tutaj pod spodem komentarz lato, a wyślę Ci listę produktów, które użyłam wraz z cenami.